Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonu.
R T B S oferuje bezczynszowe mieszkania na sprzedaż w nowej kamienicy zlokalizowanej w centrum Lubina przy ulicy Bema. Najwyższy standard, stylowa architektura, windy, garaż podziemny, atrakcyjne ceny. Szczegóły oferty dostępne są na stronie w w w kropka r t b s myślnik lubin kropka p l lub pod numerem telefonu siedemdziesiąt sześć siedemset czterdzieści sześć trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć. Sprawdź naszą ofertę.
W przedszkolu miejskim numer dziesięć w Lubinie od września funkcjonować będą dwa oddziały integracyjne. Uruchomienie nowych grup to inicjatywa rodziców dzieci z orzeczeniami o niepełnosprawności. To druga placówka w Lubinie, do której będą uczęszczać dzieci z różnego rodzaju dysfunkcjami.
Radni miejscy podczas ostatniej sesji zadecydowali o zmianie nazwy i aktu założycielskiego placówki przy ulicy drugiej Armii Wojska Polskiego w Lubinie na Przedszkole Miejskie numer dziesięć z oddziałami integracyjnymi.
Jest to już drugie przedszkole z oddziałami integracyjnymi. W przedszkolu numer dziewięć również funkcjonują już takie oddziały.
To rodzice dzieci z orzeczoną niepełnosprawnością zgłosili potrzebę objęcia ich pięcio- i sześciolatków obowiązkowym wychowaniem przedszkolnym.
Niestety od jakiegoś czasu zaobserwowaliśmy przybierającą ilość dzieci, które właśnie mają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego z różnych powodów, z powodów niesprawności umysłowej. Bardzo częstym zjawiskiem jest zjawisko autyzmu i zespół Aspergera jak gdyby przybrał tutaj na sile.
Zgodnie z prawem w jednej grupie wystarczy troje dzieci ze stwierdzonymi dysfunkcjami, by uznać oddział za integracyjny. Wiąże się to z zatrudnieniem dodatkowych osób.
W każdym oddziale będą pomoce nauczyciela, będą nauczyciele wspomagający i specjaliści zatrudnieni w dodatkowych godzinach pracy.
W dziesiątce trwa remont. Budynek dostosowany zostanie do potrzeb dzieci niepełnosprawnych. Przedszkole wyposażone będzie w odpowiedni sprzęt. W sali gimnastycznej oprócz zwykłych zabaw przedszkolnych będą także prowadzone zajęcia terapeutyczne. Na razie nie będzie podjazdu dla wózków inwalidzkich, ponieważ zgłoszone do przedszkola dzieci nie cierpią na dysfunkcje ruchowe. Dyrekcja nie wyklucza jednak takiej inwestycji w przyszłości.